Siemaneczko, ja jestem Ricky Games i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj ze Simsów, specjalnie dzisiaj jest ze mną Lucy.
Cześć!
Bo wczoraj nie było odcinka. To dlatego, że nie miałam po prostu, nie miałam czasu, więc dzisiaj stworzymy sobie nas w trzy, czyli to będzie Lucy, Justyna, Sylwia i ja.
Tak.
Więc
I dzisiaj nie ma z nami Sylwierio.
ty tego mówić nie umiesz. Po prostu Sylwii. Nie ma z nami po prostu Sylwii, bo ona pojechała sobie na wakacje.
Tak.
Więc tutaj już mamy napisane, bo najpierw stworzymy sobie Justynę. Jest młodą dorosłą, bo sobie tak ustawiliśmy i dobra, teraz będziemy robić aspirację. Ona by kochała zwierzęta. Ty kochasz zwierzęta, nie?
No, ja kocham zwierzęta bardzo.
I zrobimy naszego kota też. Ty na pewno będziesz głupkiem. A nie, tego nie.
<laughs> Chimanuma.
Ale ten głos to w ogóle tu nie pasuje.
What a licks, Aurora.
No coś takiego. Będziesz
Będę może wredna.
wredna. I towarzyska.
Belgasor.
Dobra, coś takiego.
Zobaczę.
Dobra. Jakie ty masz włosy? Czekaj się.
Blond. Ale ja sobie wybiorę dalej.
Nie Lena, znaczy Justyna. Ty nie wybierasz, tylko ja, bo to jest mój odcinek.
Będę wybierać ubrania?
Nie. Coś takiego ty masz.
Hej. No.
Tylko ta twarz ci nie pasuje. I te oczy ty masz takie brązowe. Ty nie masz takich, ty masz takie. Nie, to są szare, Boże. Takie, o, ty masz takie, dobra. W ogóle to nie... W ogóle czy ty masz blond włosy? Ty masz jakieś takie włosy. Takie włosy, a brwi to ty masz jaśniejsze czy ciemniejsze? Ty masz ciemne brwi. Ty masz małe, więc zrobimy ci takie malutkie i ty masz ciemniejszą karnację, ale nie taką, o taką. Nie masz żadnych tych.
O, no.
I...
Ale chcę mnie pomalowane takie.
Ale po co? Dobra. Usta malutkie. Ty masz, Boże, ktoś tam siedzi. O, takie ty masz, o. Idealne. Oczka, nos, nos, okej, dobra. Ty masz teraz sukienkę na sobie.
To ja wybieram może...
Nie wybierasz, tylko ja wybieram, bo to jest mój odcinek. Ty masz taką.
Ale ja mam sukienkę, prawda?
Nie.
Taką masz. To, nie, ty masz kokardkę jakąś. Zaś się wywalisz. <laughs> Oczywiście, ty to powiesz. Nie zapomnijcie o...
Łapki w górę.
I zasubskrybujcie kanał i zadzwońcie dzwoneczkiem, żeby was nie ominął żadny ciekawy filmik.
Tak. Mhm.
Jeżeli chcecie odcinki z Lucy, to piszcie w komentarzach.
Mhm.
I najlepsze komentarze oczywiście będą serduszkowane.
Tak, takie...
I właśnie jedna osoba na którymś filmiku napisała mi, kiedy live. Live będzie, jak będzie odpowiednia ilość ludzi, więc na razie tego live'u nie będzie. Nie, no ty masz coś takiego.
No nie będzie. Jak nie ma takiej kokardki, to nie.
Biała. O, proszę. Nie.
No, będzie biała.
Bo ty masz białą. Dobra, buty. Ty nie masz butów teraz na sobie, więc ci usuniemy buty. Dzisiaj boso. Ja no żartuję. Damy ci jakieś trampki.
Daj mi jakieś klapki.
Te klapki po co ci? Takie ci dam.
Takie, dobra?
No takie jakby baleteczki. Takie ma. Ty w takich masz.
Dobra.
Drugi twój strój to wczoraj byłaś ubrana w taką fioletową taką bluzkę.
Ja chcę mieć tą.
Nie, taki nie masz. I w ogóle nie pokazuj palcem, bo tutaj wszystko widać. Wczoraj miałaś taką fioletową, podobną do tej. Coś takiego. Albo do tej? Ej, nie, miałaś coś takiego.
Ja nie pamiętam, jaką miałam wczoraj bluzkę.
A ja pamiętam. Taką miałaś jakąś i miałaś jakieś... Czekaj, ty miałaś krótkie spodenki, takie jak dzisiaj ja miałam, takie podobne. Więc szukamy takich. Będzie problem, bo tutaj o coś takiego. No coś takiego tutaj już jest, tylko że ty miałaś jakieś niebieskie, a tu niebieskich nie ma, więc damy fioletowe. A nie, jednak są niebieskie.
No.
O. Boże, kadr.
No i wiecie, jak chcecie więcej łapek w górę, to będziemy nagrywać więcej.
Nie wydzieraj się. Dziwnie się wyrażasz. W ogóle mucha tu lata gdzieś nie będzie. Dobra, ty byś się wystroiła. I ty lubisz takie sukienki, ty nosisz, nie?
No, lubię takie.
No i taką masz raz. Miałaś tak, tylko na ramionczkach. To najbardziej przypomina. Damy ci jakieś takie, bo ty chodzisz najbardziej w baletkach chyba, ale tu nie widzę żadnych baletek.
No, niech będą chłopca sam.
Przepraszam za to, ale ona zbyt dobrze nie umie wypowiadać słów.
A
Język ci się plącze.
mogę wybrać bluzkę?
Nie, wiesz, ty na sportowo dziś tak chodzisz, nie? Coś takiego. Takie lepsze, o.
O, no ładnie.
Ale buty to ja nie wiem, jakie ty masz na sportowe. Chyba takie jakieś.
Nie, brzydkie.
No brzydkie, a jakie tu masz? Takie?
Dobra, damy takie, bo ja nie wiem, jakie ty masz buty.
O, kapcie do spania takie.
No masz takie. Tylko że ty masz z reniferkami, to bardziej ja mam takie. I zmieńmy ci włosy na rozpuszczone. I ty jak masz rozpuszczone, to to wygląda jakoś tak.
O.
Do spania damy ci, ty masz taki...
Ja chcę ten.
Ale to nie pokazuj tutaj palcem, to jest raz. A dwa, ja wiem, jaką ty masz piżamę. Ty masz jakąś taką na ramionczkach, tylko że tutaj nie ma takiego wzoru. Tylko ty masz różową tutaj, a masz takie gwiazdki, nie? Takie jak ja mam, spodenki, więc
No mam takie same jakby.
no w sumie takie będziesz miała spodenki. Na imprezę to ty oczywiście jakąś sukienkę, bo ty zawsze jakieś sukienki nosisz. Ja myślę, że taka długa możemy ci dać. O, może być?
O, ładna. No może być. Chociaż mi się podoba.
Tylko ty masz taki niebieski, tylko dwustronny. Właśnie tutaj bardzo dobrze był tutaj o coś takiego, ty masz taki niebieski.
No, tylko że mam wtedy takie motylki wtedy. Niebieski to jest mój ulubiony. Dajcie znać, jakie stroje są wasze ulubione.
No, czy spodenki, czy spódnice, czy nie wiem co.
Spódnica.
No dla ciebie to tak, ale dla innych to ja nie wiem. Ale tu jest bardzo taka ładna bluzka, ja bym... Patrz.
No, ładna.
Ty miałaś podobną.
Ej, ja widziałam taką spódniczkę w pokazki, taką niebieską widziałam.
No wiem, ja też widziałam. Coś takiego. I w zimę to ty masz coś takie bluzki. Ty masz czy takie? Teraz taką miałaś.
No.
Nie taką. O, białą ci damy.
Białą, dobra.
Okej, czyli tak wygląda nasza Justyna. Więc teraz tworzymy nowego syna i będziemy jako współlokatorki.
Aha.
Wszystkie.
Ambuya Askana.
I to będę ja, więc wpisuję moje imię.
Ooh.
Jak ty będziesz miała?
No, twoje imię.
A, ten.
Roxana. Nie.
Roxana, no.
No i chyba nie stworzymy Sylwerio. Siostrę współlokatorki.
No, żeby było tak, żeby wszyscy byli.
Nie, bo Sylwerio z nami nie ma, no to. Ja też bardzo kocham zwierzątka, więc też się to dam. Bardzo kocham kotki i pieski i jestem... Nie lubię brudu, więc mogę być schludna. A w ogóle ta baba jakaś jest dziwna. Ścięłam włosy właśnie. I mam takie krótsze troszeczkę, więc nie wiem, jakie tutaj ja mam wybrać.
Bo Oliwia niedawno ścięłam.
Jaka? No, nasza kuzynka też ścięła Oliwia.
No, też.
Tak samo jak ja. Ja mam coś takiego, nie? Tylko ten kapelusz. I ja mam takie brązowe włosy.
Coś takiego ja mam. To jest dobry... No bo nasza kuzynka Oliwia też właśnie ścięła włosy, tak samo jak ja.
Tak. Mhm. Też chciała, bo chciała, były za długie i niestety chciała.
No, tylko ona jest ode mnie starsza o 3 lata.
Bo jej przeszkadzało.
Dobra, nieważne, ty miałaś, a mi za bardzo tak nie przeszkadzasz, a mi troszeczkę przeszkadzasz. Teraz ja mam taką na ramionczkach bluzkę, więc ja sobie muszę jakąś taką znaleźć. Więc ja właśnie już tu szukam. Jakieś na ramionczkach. O, ta jest na ramionczkach, więc możemy... Ja mam różową.
No.
Dajmy czerwoną, albo taką dajmy. Nie białą, bo to jest taki róż biały, nie?
No. Mhm.
Coś spodenki to ja nosiłam takie niebieskie.
Tak.
O, takie. Nosiłam dzisiaj. Właśnie sobie je ściągłam, więc żeby nimi nie było za gorąco.
No, bo ja ma takie niebieskie jakby spodenki.
I no, ja dzisiaj byłam w takich sandałkach też. Po pierwsze, byłam tak samo ubrana jak nasza kuzynka Oliwia, bo dzisiaj się właśnie spotkaliśmy, więc bardzo pozdrawiam Oliwię.
Tak, pozdrawiamy Oliwię.
No, jeżeli nas oglądasz, i pozdrawiamy też wszystkie inne Oliwie, które tutaj właśnie są na tym kanale. Ja myślę, że ja sobie zrobię taką małą szmineczkę, ale taką wiesz, bo te usta tak dziwnie wyglądają. Coś takiego. Jutro będzie odcinek z Minecrafta, już Wam to obiecuję.
Mhm.
I może na nim będzie Lucy. Napiszcie w komentarzach oczywiście.
Mhm. Może być Lucy albo nie.
No albo nie, albo tak, dobra. Taki mam body, ale podobne. Tylko ja mam czarne, czy ja mam białe? Chyba czarne ja mam. Koty się wydzierają, nie wiadomo co to jest.
Bo my mamy kota, Liśka i Tośka.
No dobra, stworzymy jednego z nich i ja myślę, że może być Tosiek.
No.
Albo nie twórzmy, bo zwierzaki to tak bardziej przeszkadzają, nie?
No.
No trochę w Simsach przeszkadzają. Bo mi strasznie przeszkadzają, są słodziutkie, ale trzeba...
Ale my będziemy mieszkać razem?
No, jak będziemy mieli jakąś serię, to zawsze zwierzaki jak są, no to będzie trudno z nimi, więc dlatego nie daję zawsze zwierzaków.
Aha. Tak.
O, patrz, jaka podobna bluza do tej mojej, tylko że ja nie mam czarnej.
No.
Ja taką mam, tylko że w kropki. Dzisiaj taką wzięłam.
No, bo Oliwi było rano zimno, no i wzięła.
Dla jakiej... Czemu ty mnie tak mylisz z kuzynką, w której mieszkasz?
A.
Z którą mieszkasz?
A.
Ona strasznie myli się. Nam raz powiedziała do mojego taty, czyli do jej wujka, powiedziała babcia.
Jej się strasznie coś myli.
No myli mi się niestety.
Więc lepiej nie odzywaj się. Mów do mnie po prostu Ricky, okej?
Dyki.
Bo ty do mnie ciągle mówisz jakaś, nie wiem, Nikola, jakaś Sylwia do mnie mówisz. Tylko czekajcie, bo teraz głowy nie widać. O. Właśnie tego nie zauważyłam. Więc ona się tak będzie mylić i mam nadzieję, że... Ale fajne. Ja nienawidzę takich rzeczy, ale mam. Sobie zmienię włosy, kurde.
Mhm.
W kucyka sobie zmienię, bo ja raz to byłam w kucyku, nie? Na imprezę. Do pływania ja mam taki niebieski. O. I jeszcze go... O, pamiętasz?
No pamiętam.
No, pamiętasz to. To było. Ja taką też bluzę mam w takim stylu, więc sobie ją wezmę. I spodenki jeansowe zawsze mam jakieś.
No.
Jak mi się spać chce, Boże. Ja to...
A, bo dzisiaj mama nas budziła.
No, bo dzisiaj nas nocowałaś.
Mhm. Nocowałam.
No. Więc już mamy tutaj mnie zrobioną, więc... No jesteśmy już gotowe, więc możemy sobie budować domek, prawda?
Tak.
I nazwiemy nasz youtuberki. W sumie ty nie jesteś youtuberką, ale możemy zapisać tutaj do tego, proszę bardzo.
No.
Orła youtuberka Ricky Rames. Okej. Już mam to zapisane. Co ty tam wycinasz?
No nic.
Okej, czy jest...
Wycinam sobie, tylko że robię tylko...
A ty miałaś ze mną tutaj nagrywać, czy co robić?
Ale za chwilę, poczekaj, ja to szybko zrobię, raz, dwa.
A potem ty to chcesz wycinać. Dobra, nieważne, nieważne, ja się nią tutaj nie przejmuję.
A bo to ten...
Mieszkamy w build, coś takiego, nie wiem co tu pisze. I ja myślę, że możemy zamieszkać w tym tutaj domu. Jedna jest pokój, ale możemy tam sobie przerobić, będzie może wyposażony. Wyposażony czy nie wyposażony? Wyposażony, dobra.
No dobra.
O, już zrobiłam.
Jutro będzie odcinek, oczywiście z nowej serii. Będzie to Minecraft.
Tak.
Może dzisiaj jeszcze jakiś wstawię odcinek z Minecrafta.
No może.
Ale jutro będzie na komputerze, bo ja gram, ale tak w ogóle to ja gram na konsoli i będzie z najnowszej serii 1.14, więc możecie
Aha. Tak.
nazwę możecie. Dobra, w ogóle tutaj musimy sobie pozmieniać w domku. Piecyk, dobra. Weźmiemy sobie na typ budowy.
A kuchnia to nie jest taka salon tam i tu. Co tu jest?
Zrobimy na pewno sobie większy salon.
No dobra. Zrobimy sobie.
Kuchnia nawet może być ok, ale ja tu widzę, że nie ma... No jest to. Jest to, ale ja bym chciała... Musimy zmieścić się w tym budżecie, bo ja nie chcę właśnie dawać tych kodów, bo... Boże, nagrywanie. Bo w ogóle to za dużo z tymi kodami jestem, więc... Za dużo po prostu gram na kodach i komputer mi się zacina. Nie wiem, czy wam też się tak dzieje, ale mi się tak dzieje, więc mam problem i próbuję dzisiaj bez tych kodów i mam nadzieję, że to jakoś da radę. Kupimy jeszcze, Boże, jak mało pieniążków, chyba będziemy musieli kod. Dobra, przesuniemy to. Boże, co to okno tu robi? W sumie po co ten piecyk? Ja nie chcę tego pieca. Po co on? No bo ludzie, no powiedzcie mi, po co piec. Okej, chata może się swajczyć. Dobra, stół sobie zmienimy na biały, bo ja taki lubię wystrój biały. O, coś takiego. Krzesła też mogą być białe. Co ty na to?
Dobra.
Bo nie chcę tu za dużo zmieniać, bo bardzo ładny jest ten domek w ogóle. Ładnie to zrobili.
No ładnie to zrobili.
Zrobię tylko tutaj taki dywan na tym czerwonym jaki, bo to wygląda paskudnie, a nie chcę się tego zmieniać.
Pas. Kuchnia.
Dobra, coś takiego. Jakaś muszka tu lata. Weź wywal się.
O, gdzie ona jest?
No już poleciała. Co to jest za... Okej. Dobra, nieważne. Bo zmieniamy to wszystko co na białe, bo ja lubię białe wystroje. I łóżko teraz zmienię na takie.
A.
Tutaj biurko. Biurko może takie białe. To biały. Tutaj może być na przykład różowe. I tobie zrobimy... W sumie możemy usunąć duże łóżko i zrobimy malutkie dwa łóżka. Żeby się jakoś zmieściły. Bo Bo by był problem. Kupimy jeszcze jedno i dla ciebie będzie takie różowe. Bo ty lubisz.
No, różowe rzeczy też lubię, czerwone, szare, bordowe.
No.
Najbardziej lubię bordowy, biały i szary.
Dobra, coś takiego tutaj na pewno będzie.
Mhm.
Nic tutaj już nie będę zmieniać, ale jutro na przykład wstawię odcinek z Simsów, ale tak prezentuje się nasz wynajęty domek. Coś takiego. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. I jeżeli też Wam się filmik spodoba, to zostawcie łapkę w górę, tak jak było na początku. Zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Włączcie sobie dzwoneczek, żeby być na bieżąco na filmach. Więc teraz się żegnamy. Lucy, pierwsza się żegnasz z widzami.
Pa!
Więc na razie i widzimy się w kolejnym odcineczku.